Witam. Dzień dobry.
Ty jesteś marudna Marta taką syrenką. Song request dla widzów? Nie, bo jesteście dzisiaj niegrzeczni.
Pajk zbanowany był niestety Brusik.
Słucham?
Może Pajk zbanowany.
A ja lekko senny się zrobiłem.
Aha. To dzięki za info.
Dzięki Wojciech za subika. 18 miesięcy. Hejka.
Nie.
Wygraliśmy. 12 golda mam. Teraz się łatwiej gra topa niż kiedyś, bo stawiasz tu warda i masz wyjebane. Nie da się cię zgankować. Łatwiej cię zdajwować, bo jest szersza linia i tu masz takiego krzaczka dużego, ale zgankować ciężko. Ale jak już ktoś sforsuje tego ganka, to ciężej uciec, bo naprawdę jest tutaj sporo przestrzeni. Ja bym powiedział, że łatwiej.
Nie. Łatwiej zdajwować? To chyba tak samo, czy nie?
Linia jest szersza, wiesz?
No, a to zmienia?
No to, że mają więcej do manewrowania. Przeciwnicy mają więcej przestrzeni. Więc jest trochę trudniej jest zjebać.
O, nie trafiałem na solowku w ogóle. Nie kupuj tego argumentu. No ja pewnie zrobię ten word tak useless.
Saky dał 10 złotych, Rockstar.
Dzięki ślicznie, Sakiu. Kurde, zagrałbym Feldena.
Weldena byś zagrał?
No.
Ja wczoraj zabiłem jednego bossa za pierwszym razem.
O.
Muszę się pochwalić.
No to git. Oj, co to za lagi są? Co jest kurwa? No 800 pinga wydaje mi się trochę dużo.
Zabiłem wczoraj bossa za pierwszym razem, widzowie. A nie wierzyliście mi w Midira. Takiego jaszczura zabiłem.
Nie! Ty, no co się dzieje z tą ideą? Hello! Pierwszy raz takie Kongo się dzieje jak coś.
Jakie Kongo. Co ty masz z tym Kongo?
No z internetem, nie? Ty, no nie, no stream działa, wszystko działa.
Polecam ci taki program Exit Lag.
Ta myślisz, że Exila pomoże na 800 pinga? Spróbujemy. Nie no, jak 720p max?
A czemu nie użyjesz Exit Laga? Mi raz pomogło to.
Ja pierdzielę, no. Bo jestem w grze teraz. Aśka ogląda skiny w Valorancie? Aśka ogląda skiny? Nie ogląda. Ale tak było raz. Się dziwiłem, czy mi zaczyna lagować. Się okazało, że w tym momencie Aśka oglądała skiny w Valorancie. Te skiny w Valorancie miały jakieś popierdolone, jakieś, nie wiem.
To było mega dziwne akurat. Ile mam mana flowa? 4 razy. No jest 3. Dzień dobry. Co byś chciała? Jadłem, jadłem. Nie to? To musi mi powiedzieć, bo ja nie słyszę. Ja pierdzielę, nie. O, no nie.
Dwie asystki?
Nie. A.
Nice, dwie asysty mamy. 300 golda.
Jak 300 golda! Jak ty to liczysz?
Dwie asysty?
No to jest dzielone przecież.
Nie. 150 golda za asystę dostałem. Co?
No za jedną.
No, a dostałem dwie, czyli 300. <laughs>
Nie. Nie chce mi się wierzyć.
Udajesz.
Nie chce mi się wierzyć, że on nie udaje.
Ty udajesz.
To jest bait, to jest bait.
No to dostałem dwie asysty za każdą 150, czyli 300 łącznie.
Spokojnie baituję.
Nie bejtuję. No za asystę masz 150 golda. A dobra, chwila, bo my się nie zrozumieliśmy. Bo ja z Nocturnem zabiłem Nami. Ty nie zaasystowałeś, bo nawet erki nie trafiłeś. No to... Czaisz?
Ale czy zabiłeś z Nocturnem nami tego Luciana? Czy tam jeszcze botlane był?
Nami. No, ja i Nocturne zabiliśmy.
Dobra, nieważne. Jest git, jest git.
No jeśli ja z Nocturnem zabijamy zioma, to ja mam 150 golda, on ma 300. Że mi się pomyliła jedna asysta, że mniej golda dostałem. Czaisz? Ale za nami dostałem 150.
No to no, o to chodzi, nie? O to chodzi.
Jak oceniasz te glutki nowe wartość jako...
Chodź, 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 chodź.
Jak oceniasz ten obiektyw, wartość? Uuu.
Po chuj ten flash ode mnie. Znaczy nie, w sumie musiałem. Po co? Ja teraz też zginę. Nie!
Mam W, mam W, żyjesz.
Jest, nice, uff, dobra, flash. Wiesz co? Trochę głupia sytuacja. Aha. Dobra, mam na item.
Mi ci to przerwie jednak.
Nie przerwij mi, nie ma jak. Zajebisty heros ten K'Sante? No, podoba mi się to odporność na ceceki. To jest mega zajebiste. To nie jest WOT. Nie no, całego nie. Niestety nie zginie.
No niestety tak.
Siema, Kosmo. K'Sante to jest najmniej potrzebny champion, jaki Riot wydał ever. Który nie musi być w tej grze. Nic by to nie zmieniło.
Bo co, bo jest czarnoskóry? Nie, nieźle rasisto.
Ty to powiedziałeś.
No powiedziałem, co myślisz?
A skąd możesz wiedzieć, co myślę?
No to twoje rzeczy, tak jakby twoje myślenie kończy się na tym, że ktoś jest po prostu czarnoskóry, a ktoś jest biały. Bo jesteś rasistą, no. O kurde, R-kę wcisnąłem. Ty. Decent poke, actually. Dzwońcie, dzwońcie do tych wszystkich fundacji. Niech się dowiedzą. Nice.
Da, ta gra to też free winek.
Każda gra to free win. A karty są na topie. No jak to ma działać? 2.1.2 Teamcom developed by. A. O kurde. A. No ten item jest do zmiany, ten supportowy. Mapa jest do zmiany? Czemu? Mapa jest fajna. Co ci się w mapie nie podoba? A.
On po prostu nie chce umrzeć, ten K'Sante. Nie ma nic. Mogę tepnąć mida. Tepnąć?
Ta.
Dziękuję.
Myślałeś kiedyś o puszczeniu starego woda czekać, czy się debile pokapują? Nie, muszę. Na Twitchu muszę oznaczyć, że to jest powtórką. Moglibyście mnie zreportować, bym dostał bana chyba. Ej, nie zbieraj tych ognistych rzeczy na ziemi.
Beserki, Lucian. Musisz tu wziąć mida za mnie.
Idę.
Beserki, Lucian. Ty, ale tak szybciej, no bo oni wezmą mida.
To nie jest wod. No ale no nie mogę sface'checkować, no nie widzę ich, no. Jak to nie jest wod, to krzyknij kutas, nie krzyknę kutas, bo to jest stream bez K-worda.
Da, mam ten eliksir. Mam ten eliksir, co mi 20 Adaptive Force'a daje. Sobie go zostawię na R-kę jedną chyba. Ty, mogę go użyć w sumie, jak będę miał 3 itemy, ale 20 Adaptive Force'a to ile? To jest 20 AP?
20 peta.
No, to w sumie whatever.
Czemu ty w ogóle to bierzesz, a nie buty?
No, bo fajne to jest.
To znaczy to jest giga useless. Co to robi, co leży na ziemi? Daje CD. Jak się zginie, ta część wypuszczasz i mogą przeciwnicy podnieść.
Mam na niego iść?
Możesz iść, no.
Ja wezmę tylko towerek.
Spoko, poczekam.
Wezmę towerek, pusznę i idę. Już żebyś nie musiał siedzieć na nim.
Znowu jakiś giga ping.
Dobra?
No, no. O kurde, RK. Znaczy, nie wiem co, RK, RK. Zajebiście zagrał Lucjan.
No kartusem daleko zajdę, widzowie. Tym wyższe elo, tym lepiej się, tym więcej ten kartus mi da.
Jezu, jakie lagi! Ty, ma ktoś inny w Poznaniu? Nie, światowy ty ma lagi? Ping? Czy nie? Hello? Tak, okej. Czemu tylko nie wybił się do takiego poziomu jak Arquel czy ty? Ale ja nie wiem. Ogólnie to jest, czy ktoś się wybija, czy nie, to jest random thing jak coś.
Ej, mam erkę.
To fajnie. Płomyczki dają CD. 0,25 CD. 1. Dawaj Erkę. Jezus, hitnęła. Nie, moja Erka w ogóle nie trafiła. Ale to okej, bo to nie ma znaczenia, czy trafi, czy nie, bo nie mam first strike'a. Pamiętajcie widzowie, na pewno. Tak, tak właśnie jest.
Dobra.
To. Ty, to jest w ogóle nuta tego, nie? Z Cyberpunka. No, no, no.
Czy obejrzę to z widzami, pozdro, zaraz zobaczę.
Jak słyszę tę nutę w radiu, to przyspieszam.
Dzięki bardzo za donajcika, Tytaneiro.
Dobra, sterydowe zamki. Przyszedł wyzywanie.
Okej, mogę obejrzeć po gierce, a to nie jest banable czy coś? Bo widzę czarnoskórego, nie? To wiesz, wolę zapytać. <laughs>
On mi jeszcze raz powie, że nie jest rasistą, nie?
No nie jestem rasistą! No ale wiesz, może polecić jakiś N-word, nie?
To miałem zaraz 5 CDR-a z itemku z tego. To daje 0,25, nie? Czy ile daje?
Akwalito wydał 8 zł.
0,21.
Miłego dzionka Remek. Mam nadzieję, że internet w końcu zacznie działać jak należy.
A nie, 0,11 chyba. Zaraz mam erkę.
A. Pierdolisz. Czy mam wrażenie, chuja znaczy w tej grze? Bo ty chuja znaczy w realnym życiu i mnie kurwa wyzywasz. I myślisz, że chuja znaczy w tej grze.
Przeproś się z widzem.
Nie, nie przeproszę go. Nie przeproszę go, nie przeproszę go, nie? Zdenerwował mnie na maksa. Zdenerwował mnie ten widz totalnie. Już nie jesteśmy ziomami. Żegnam cię, widzu, tam są drzwi. Nie, fan Roberta Lewandowskiego. Abym naprawdę ci zwyzywał. Jakbym cię zobaczył IRL, to bym cię tak zwyzywał, fan Roberta. Ej, wydaje mi się, że to połączenie karty plus coś jest u nas mega dobre. Raczej go nie zabijamy. Nice. Uwaga, bo on skacze. Na 16 level. Oj.
Nie mam many.
Normalnie 16 level, klikamy R i wydaje mi się zabijamy.
Mogę to? Będę miał item? Dobra, jebać się tak.
Nie dałbym ci! Czemu tak mówisz?
<laughs> Zawsze jak pytam, czy dasz mi jakiegoś mopka, to mi nie chcesz dać. Prawie zawsze.
O. Ej, ciężko się gra na tym pingu. Nie, żaden FF. Oby do 16, oby do 16, Bruce. 70 ping, no ta, 70 pinga, no ta, typowe, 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 co widz wie.
Czy Vlad mocny teraz? Całkiem niezły jest.
Nie odczuwasz takie delay, nie, Vlad jest turbo useless, nie słuchajcie go.
1000 AP, 5 KHP w lejcie.
I nic nie może zrobić, nice.
Łatwo go skajtować, jest wkurwiający w graniu. Masz same chujowe matchupy prawie, że.
Dobra, idź na bota chyba, co? Uważaj, oni tam do góry idą. Ej, masz erkę? Zaraz nie masz.
Erkowałem ich na Drake'u.
Dobra. Ty, jak tego nie dostała? Tego drugiego. Ostatniego.
Nie wiem.
Jestem ślepy? Nie wiem, to jest wina lagów, to jest wina lagów, nie da się grać, no. Ja mam jakieś pół sekundy delayu, ja mam pół sekundy delayu, kumacie to? Naprawdę, nie zmyślam. Ja wiem, że mi nie wierzycie, no ale tak jest.
Dobra, jebać Voida, tylko K'Sante ma Emera, tylko on ma.
No weź, raczej go zabiję.
Bo niech Vayne go bije, ja chcę ich bić, więc idę czapkę.
Wy mi nie wierzycie, ale naprawdę tak jest.
Ej, jeśli Nocturne weźmie Global Blue, a jestem martwy, to go dostaję?
Znaczy zakładam, że to tak działa, nie? <laughs> Nie mam pewności w sumie, ale...
Nie mam TPK, ale mam R-kę. Ty, jak będziesz chciał coś strzelać w Luciana, to mów. Jak go hitniesz dwa... O! Dziękuję.
Raz. Protobelcik, ty. Dobra, flash Zonia, no. To chyba jest wystarczające. Aha. Dobra, przynajmniej obiłem. Ty, bo ty TPK nie masz? Ale jest chyba okej, chyba jest okej. Jest i nie robią, nie robią, nie robią, nie robią, nie robią, nie robią, nie robią. Back, back.
Ja padam za to, ja padam.
Robią, robią, robią. Kurwa dzieje.
Ty, ale Lulu to troll. Uciekaj, uciekaj. Jest okej, jest git. Jest git jak coś.
Otworzyłem topa całego.
Nie no, ich chyba nie masz. Spokojnie, my to wygrywamy, na 16 levelu wygrywamy.
Ja już mam szesnastkę i czapkę właśnie idę kupić.
To cofnij się, nie zgiń, nie zgiń przed Drake'iem. Oni robią Nashora. Czekaj, to masz zaraz erkę, to może...
Kulfon dał 8 złotych, Morta DLA, Morta
Mam, tepuję.
Ja
DLA,
Dobra, chuj, nie te...
podświetlam?
Aleksander Kardaś, kawał CW.
Ja będę erkować. O kurwa, kielagi!
Mam.
Nice, zajebiście, Bruce.
Ja pierdolę, tripla zajebałem.
Nice Erka, kurwa, Remo!
No chłop mi skacze na ekranie, wy myślicie, że lagów nie mam.
Triple kill. Tepuję tu po farmę.
Dobra, uważaj na Grave. Dobra, nie ma Gravesa, możesz.
Jestem znowu w chuj nafidowany, nie? Mam nagle Shadow Flame'a zaraz. Jeszcze tower tu wezmę. Kolejne złoto. Nice. Mam Shadow Flame'a. Teraz. Graves bez erki.
Nie no, nie wierzę, nie wzięliśmy te dwójki. Te dwójki nie wzięliśmy?
<laughs> Kurwa, no przyrzekam wam, RK Karthusa to jest chyba najprzyjemniejsza, satysfakcjonująca umiejętność w tej grze, nie? Muszę zerkować, nie? Po golda. Nie ma obiektywów.
Nie.
No nie ma obiektywów i tak.
To czekaj, poczekaj na mnie. Poczekaj, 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 aż nami zobaczymy.
Za 15 sekund.
Dobra?
Ja szukaj, szukaj czegoś, bo ja chcę zerkować, muszę...
Poczekaj, aż nami zobaczymy. Teraz. Kurwa. Nie trafiłem w niego, za szybki jest. Ty, ja mam... Aj, zginął?
Ej, to jest tak broken.
Dobra, zginął. No jest pojebany, jesteśmy OP. Dopóki nie będą mieli jakichś takich rzeczy.
Erkuję jajty i wygrywamy nagle fight, kiedy nikt nie walczy.
Wojca byłby lepszy niż pamięcienia.
Ja robię zaraz Void Staffa. No ja buta sprzedaję, nie?
Jezu, jakie lagi.
Cofamy? Dobra, GG.
Na lagach, na lagach.
Czy Remek znowu nie bostuje? Ta, ale ja też dobrze gram. Dzisiaj nie ma. W tytule streamka. Proszę czytać tytuł streama. Ej, powiem wam, kocham Karthusa. To jest mój ulubiony czempion. Nawet bardziej go lubię od Fiory.
Co się z tą inną dzieje? Co jest ty?